No i co, że już jeboku nie widać! Nie, bo to masz tak! LIOR! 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 widać. Trzebowidat! LIOR! widać. Ja sobie tu no. podceluję kobietę. <tyw> <so> <mixed> Nic. W którą stronę? W którą bądź, daj ze sobą Cały czas w lewo daj, then no. już. Cały czas w tamtą kobietę, tak o. <sa> <tell> O kurwa, teraz jedziemy. Lewo. O kurwa. Dobra, to O mnie tam odstępy były co 2-3. O ja pójdę. Gdzie ty. Oj, teraz już na bankiem. Ale tak na ten, na kurwa na odległość się było. No i co żeś je bógł zrobić? Nie, bo to masz tak. Jo! O kurwa. Trzeba widać! Trzeba widać! widać! Nie, bo to masz tak! Nie. widać! Nie. Nie. Trzeba widać! Trzeba widać! Trzeba widać! Trzeba widać!